Witajcie, moi drodzy, na czwartej lekcji kursu Wejdź w ciszę, usłysz głos duszy. Tytuł dzisiejszej lekcji to Odłączenie od hałasu. To nie jest zwykły kurs. To wyzwanie, które buduje nowy nawyk codziennego bycia w ciszy. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zapraszam Cię do pierwszej lekcji i zacznij od pierwszej lekcji. Łącznie w ciszy spędzimy na tym kursie czterysta sześćdziesiąt pięć minut, co daje nam siedem godzin i czterdzieści pięć minut bycia w świadomej ciszy, bycia w świadomości, bycia w sobie. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy, dla duszy, bo to jest taki właśnie nasz czas dla duszy. Dziękuję Ci z całego serca za to, że tu ze mną jesteś. Podziel się w komentarzu swoimi doświadczeniami, tym, co czujesz, co do Ciebie przychodzi. Zostaw jakiś ślad po sobie, bo to pomaga, że ten film trafia do więc-, większej liczby osób. A jeżeli masz ochotę wesprzeć mój kanał, to zapraszam do zakupu wirtualnej kawki poprzez portal Buy Coffee. Serdecznie Ci dziękuję. A teraz usiądź wygodnie. Opowiem chwilę o tej ciszy. Odłóż wszystko na chwilę. Odłóż wszystko, co Cię rozprasza. Oddychaj spokojnie, głęboko, z pełną świadomością swojego ciała. Dzisiejszy dzień naszego kursu to moment, w którym uczymy się odłączać od hałasu świata. Świat jest głośny, jest szybki, pełen oczekiwań, treści, bodźców, informacji, milionów dźwięków, które próbują do nas mówić codziennie. Ale prawda jest taka, hałas świata jest tu, aby nas zajmować, aby nas odciągnąć od naszego prawdziwego ja. Cisza jest tu po to, aby nas budzić. Hałas zagłusza naszą ciszę. Hałas pcha nas w kierunku muszę, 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 w kierunku materii. Cisza przypomina o tym, że mogę po prostu być tu i teraz. Przez całe życie uczono nas słuchać świata zewnętrznego, opinie, zasady, szum mediów, oczekiwania innych ludzi. Z czasem zaczynamy żyć bardziej tym, czego świat od nas chce, niż tym, czego my sami pragniemy i kim tak naprawdę jesteśmy.
Cisza jest powrotem do siebie. Cisza jest domem duszy. Kiedy odłączymy się od hałasu, nagle dzieje się cisza. Wyobraźcie to sobie jak taki wzburzony ocean, jak sztorm na oceanie. I kiedy ten sztorm odejdzie, nie ma nawet fal. Woda jest spokojna, płynie swoim rytmem. Nasze własne uczucia, nasze własne pragnienia, nasz wewnętrzne, nasze wewnętrzne prowadzenie jest jak ta woda. Cisza nie oznacza braku dźwięku. Cisza to stan, w którym nic z zewnątrz nie ma nad nami władzy. To moment, w którym nie reagujemy automatycznie, nie uciekamy w rozproszenie. Ale cisza to moment, kiedy wracamy do tego, kim tak naprawdę jesteśmy. Do takich autentycznych nas. Hałas zabiera nam energię. Cisza pozwala nam tę energię odzyskać. Hałas świata pracuje przez lęk, przez muszę. Cisza działa przez spokój, przez mogę. Hałas mówi do nas: rób więcej, rób szybciej, głośniej. Cisza mówi: wszystko już jest w tobie, tylko to poczuj. I właśnie dzisiaj tego się nauczymy. Nauczymy się odłączać od hałasu, nie uciekać, tylko po prostu odłączać. Nie rezygnujemy ze świata, tylko się od niego odłączamy. Świat zewnętrzny nie może mieć nad nami władzy. My nie jesteśmy jego niewolnikami. Jesteśmy obecni, uważni, świadomi. Uczymy się żyć z przestrzeni serca, czyli ciszy. Więc dzisiaj przez kolejne cztery minuty wejdziemy w świadomą ciszę. Poczuj bicie serca najpierw. Później poczuj, jak spada napięcie w twoim ciele, jak twój układ nerwowy się uspokaja, jak ciało odpuszcza, jak umysł przestaje się ścigać. To, co naprawdę ważne, pojawi się, kiedy hałas opada. Bycie w ciszy daje nam spokój. W ciszy słyszymy swoją prawdę, swoje serce, swoją duszę. Zaczynamy.
Zacznij spokojnie oddychać. Pamiętaj, możesz mieć oczy otwarte, możesz mieć oczy zamknięte, możesz stać, możesz siedzieć, możesz leżeć. Zanurz się po prostu w tej chwili. Pozwól sobie być tu naprawdę. Kiedy w trakcie ciszy zaczną przychodzić do ciebie dźwięki, wyłącz je. Wyłącz je w sobie tylko znany sposób. Odłącz się od tych dźwięków. Odłącz się od tych myśli, które są światem zewnętrznym. Możesz to zrobić za pomocą guzika, wtyczki. Tak jak ty to poczujesz, to ma być twój własny sposób na odłączenie się. Na początku pamiętaj, aby wejść w przestrzeń serca, poczuć bicie serca, myśli zatrzymać, a następnie powyłączać wszystko, co powoduje hałas, co daje ci dostęp do tego hałasu. Zaczynamy. Cztery minuty ciszy.
No jak cudownie. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Teraz możesz wszystkie wtyczki, wszystko to, co po-, było powyłączane, powłączać, bo jesteśmy ziemianinami, mieszkamy tu na ziemi w tej chwili. Zapisz w dzienniku to, do ciebie przyszło. Zapisz metodę wyłączania hałasu. Podziel się w komentarzu tym, co przyszło do ciebie, tym, co udało ci się poczuć, co ci ciało pokazało. A ja ci z całego serca dziękuję za twoją obecność.
Za to, że jesteś ze mną. Przytulam z całego serca. Magda.